Przyjmuj komplementy i komplementuj. Jeśli facet powiedział ci coś miłego, to w jego intencji jest to dla ciebie prezent, na który zasłużyłaś. Dlatego nie odrzucaj tego prezentu. Przyjmij jak podarunek, na który długo czekałaś, bo przecież na jego komplementy czekałaś. Nie tłumacz się z tego, że zrobiłaś coś dobrze albo pysznie. Na komplement dobrze jest spojrzeć mężczyźnie prosto w oczy i ze spokojem i z uśmiechem powiedzieć coś w stylu: dziękuję, doceniam, że to zauważyłeś. Dziękuję ci, że mnie doceniłeś. Miło mi, że ci się podobam. Ja też lubię siebie w tej sukience. Cieszę się, że to zauważyłeś. Tak, mój drogi, jesteś szczęściarzem, mając mnie u swego boku. Zgadza się, jestem niesamowita. Czuję się zadbana, gdy tak mówisz. Tylko męscy panowie zasługują na taki luksus. Po takich odpowiedziach mężczyzna zacznie się zastanawiać, co się z tobą stało. Zauważy, że jesteś jakaś inna, że jakoś inaczej się zachowujesz, jakoś tak wyjątkowo promieniujesz wdziękiem. W tym właśnie mężczyźni się zakochują. I dlatego kolejne komplementy sypią się potem częściej i częściej. Komplementuj nie tylko twojego mężczyznę, ale również samą siebie. Możesz spojrzeć na siebie w lustro i powiedzieć na głos przy twoim mężczyźnie: taka buzia i takie seksowne ciało nie mogą się marnować. Jeżeli mówisz do siebie tak pięknie i czule, to ta wypowiedź zasiewa w twoim mężczyźnie ziarenko świadomości twojej wspaniałości. On będzie pod wrażeniem tego, jak bardzo podobasz się sama sobie. I wtedy jego logiczny umysł zacznie również sam siebie przekonywać, że skoro ty sama o tym myślisz, to z pewnością tak jest i on też zacznie to w tobie zauważać. Natomiast mężczyznę bardziej chwal niż doceniaj. Chwalenie go sprawia, że on chce jeszcze więcej czegoś robić dla ciebie. Mężczyźni są spragnieni pochwał. Jest to dla nich jak paliwo, bez którego prawidłowo nie potrafią funkcjonować.
Mężczyzna ma nastawione radary na zdania, które zaczynają się znowu w pewien określony sposób. Przykładowo, nikt tak jak ty. Albo inny początek. Jestem zachwycona tym, że... Albo mężczyźni nastawiają radary, kiedy słyszą dziękuję ci, że jesteś. Albo wow, spisałeś się, że... Albo jestem pewna, że sobie poradzisz. Natomiast nigdy, przenigdy przy twoim mężczyźnie albo do twojego mężczyzny nie mów czegoś w stylu nie wiem, co ty we mnie widzisz. Bo według faceta, skoro on spędza z tobą czas, to znaczy, że uważa cię za wartą jego czasu i jego uwagi. I jeśli chce być twoim partnerem, to znaczy, że w jego oczach jesteś tego godna i dla niego atrakcyjna. A gdy słyszy od ciebie, że ty sama w to nie wierzysz, to się zaczyna zastanawiać, czy może przypadkiem on się pomylił co do twojej oceny? Może popełnił błąd i może rzeczywiście nie jesteś aż taka fajna, jak on cię postrzega. Dlatego codziennie znajdź choćby drobniutką rzecz, którą on zrobił dobrze albo zrobił dla ciebie. Zbuduj w myślach zdanie, zaczynając od formuł podanych powyżej, a następnie wypowiedz je na głos do swojego mężczyzny i obserwuj jego reakcję.